My zrobiliśmy badania, w których, w których zapytaliśmy się Polaków, czy to będzie Southampton, czy Leeds, czy Londyn, komu kibicujecie? I odpowiedź brzmiała: reprezentacji Polski. Oni kibicują Polsce, to oni, oni piją polskie piwo, oni, oni mają świetne kontakty z Polską, mimo że chcą w Wielkiej Brytanii zostać i tam się im udało, tam przeprowadzili swoje, swoje, swoje rodziny. Ostatnie kilka dni były bardzo trudne, bo całe nasze teamy pracowały praktycznie cały dzień, całą noc. No ale na szczęście wystartowaliśmy i no, w tym momencie w Londynie, czy w Niemczech, w Berlinie, obojętnie gdzie, Polacy mogą spokojnie zakładać się z S T S-em, więc to jest super.
Stefan Majewski told the story from Kaiserslautern, and the minute that you told him, I have to tell you something, my grandma spoke Polish. Yes?
I'm pretty sure she knows a few words, so, uh, but I never talked to her in Polish.
Not all was wrong in the D D R.
No, uh, especially in sport. <laughs> There were some good things. We had some good sports. <laughs>